Siemanko widzowie, z tej strony Szponu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy oczywiście na naszej ulubionej stronie, czyli C S G O Skins i pamiętajcie, że z kodem Szponu macie plus dziesięć procent do każdej wpłaty oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Słuchajcie widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy sobie otwierali skrzyneczkę, ale to nie byle jaką, bo Wasteland Case. Ona kosztuje ogólnie dziesięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Wiadomo, na buście już będzie kosztowała dwa razy więcej, a Jester Mod kosztuje sto siedemdziesiąt dwa złote. Ale tutaj mamy fajne skiny do trafienia, bo możemy trafić nawet takiego Talon Knife'a Rust Coat za dwa i pół tysiąca złotych, więc co? Zacznijmy sobie od boosta od razu, co nie? sześćdziesiąt trzy złote. I co? O, leci od razu nam gloczek, więc fajnie w sumie. Bardzo fajnie, sto złotych na plus. Za je, fajnie, dobra. Otwieramy kolejną. I co, Mortis nam poleci tylko? Tylko Mortis? No Mortis, no dobra. Też narzekać nie będziemy. Ale przydałoby się. Znowu czyżby gloczek? Pięknie! Kolejny glock! No. Jesteśmy, można powiedzieć, że prawie na zero. No ale jakby ten glock, kurde, byśmy znowu trafili za stówkę na plus, no to by było super. A takie trzy pod rząd, o jest! Takie dwa na przykład teraz byśmy trafili, no pięknie by było. Ale dobra, trafiamy chociaż to i wychodzimy na plus złotówkę. Mamy to! Złotówka na plus, jest to! Dobrze. No ale co? Tylko to nam da? No nie. Mortis? Mortis? Are you serious? Are you serious? Only Mortis? No słaby float. No słaby float, to nie będzie drogie, no. No ta no. Czego oczekiwać? Okej, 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 okej. Chociażbym wolał to. No ale tu jest lipa. Dobra, przejdźmy od razu na Jester Mod, widzowie. pięćset złotych. pięć stów. Idzie w ruch. Kasztany! Same kasztany. I co? Ile mamy procent? Mamy trzy procent na to, że trafimy akurat to. Tu mamy za tysiąc trzysta złotych Mac dziesięć Hot Snacks. Czyżby Chroma Case? Pięknie. Chroma Canon, przepraszam. Ty, jeszcze to trafiliśmy, mamy sześćset szesnaście złotych. Dobrze jest. Dobrze jest. No ale teraz znowu dziady lecą. Ten w słabym floacie. Nie no, nie widzowie, tak nie może być. Otwieramy kolejne. Kurde, no jakby to nam poleciało, ale dobra. Leci nam jeden special item. I talonik, talonik, czyżby talonik? No nie, no nie. Nie talonik, leci nam good knife.
Okej. Okej. Hmm. Okej, fa-, fa-, fajnie. Fajnie. Fajnie, że nie trafiliśmy. No nie, no jeszcze dwa mijamy, no nie. No dobra. Okej, chociaż tyle. Chociaż tyle trafiliśmy, tak? Chrome Cannon. Uuu, czyżby ty możesz kosztować dużo, nie? Ale nie kosztujesz dużo, czemu ja cię taniego trafiam? No, tak nie może być. Teraz to musi coś polecić tu ciekawszego, widzowie. Dobra. Otwieramy kolejnego i lecimy na, oczywiście na nasze te. Dobra. Dobra, widzowie, więc co? Robimy sobie jeszcze case battle z tego, yy, z tej skrzynki. Dobra, sto siedemdziesiąt dwa złote i zrobimy sobie, a za dwa tysiące, a czemu by nie, na czterech. Na czterech standardowych. Dodajemy bota. Dodajemy bota i dodajemy bota, bo nikt nie dołączy oczywiście. A nie mamy też, kurde, tyle czasu, żeby czekać całe życie. Dobra, zaczynamy, spoko. No, dziewięć stów mamy od razu. Dobra, pięknie. Tylko musi nam dać jeszcze więcej, musimy się więcej nachapać. Jezu, tu tysiąc trzysta już trafię, nie wierzę. Chrome Cannon tani, na szczęście. Mu... Nie no, mu daje drugi raz pod rząd, to jest jakiś żart. Ty, to tu talon musi polecieć nam. Od razu, bez gadania. Ale co nam z tym Chrome Cannonem? To musi dać coś droższego, no nie no. Tak to ja się nie doczłapam do niego, nie? Fajnie, Mortis za stówę, wow. No teraz ten trafia, co trafi? O, Good Knife'a. Cho- chociaż tyle. Hm. Chociaż tyle, no ale dobra. A nam chociaż może dać jednego tego? Maka dziesięć? Czy nie? Obrazili się. Nie dadzą mi.
No nie dadzą mi. No i co? I, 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 no. Zły jestem. Dobra, <laughs> robimy kolejnego takiego case battle'a. Ale już musimy em, wykluczyć dwie skrzynki. No dobra. Więc wykluczamy dwie skrzynki, robimy takiego samego case battle'a. dziesięć skrzynek i co? Zaczynamy, zaczynamy z niczym. <laughs> Dobra, no sto siedemdziesiąt dwa złote skrzynka. Oby tylko leciało nam coś powyżej. Coś droższego. No teraz to robią sobie ze mnie żarty. No, ten teraz to kosę trafia. O, Shadow Daggers. Chociaż i tak tanie, to dobrze, ale no dalej, dalej Shadow Daggersy. Dalej my nic nie mamy. Przede wszystkim. A tu o to nie chodzi. Mamy sześć dych. No nie wiem, Underdoga bym wziął, to chyba bym wygrał, nie? Znowu trafia. Kot. Dobra. Dobra, fajnie, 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 fajnie. Możemy jeszcze to ugrać. Coś droższego nam daj, coś droższego daj. Coś, nie wiem, za cztery stówy najlepiej. O, dobra. No, dobra. Se wygrał. Dobra, widzowie, co? Dzięki za oglądanie. No i co, widzowie, dzięki za obejrzenie odcinka. Pamiętajcie, że, że pamiętajcie, że z kodem Pamiętajcie, że z kodem szponu macie plus dziesięć procent do każdej kwoty oraz dwa złote i dziesięć groszy na start. Co, do następnego, cześć!